Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie na nowym filmiku na kanale Vlogi Hanysa. Dziś Hanys spróbuje śledzi Surströmming. Obejrza, jak smakują, czy to richtig jest taki smród ty dołdze, czy tak śmierdzi, czy takie niedobre są, jak to na tych filmach. Spróbujemy, jest ze mną mój kumpel Adi. Adi.
Dzień dobry, obejrzymy zaraz, czy będziemy żygać, czy nie będziemy żygać.
Tak. To na początek ryba lubi pływać, zdrówko.
Tak.
I bierzemy.
I otwieramy puszka.
Tak, Hanys bierze, trzeba uważać. Nic takiego. O!
Kurwa, ale... <laughs>
Powiem wam, tero, tero się wydobył smród.
Smród stulecia.
To jest nie otworzę.
Idzie?
Ciężko, ale idzie, no. Nie wiem czemu. <laughs> Otwierać mi się złomał.
<laughs> Z tego smrodu chyba.
To jest najlepsze, nie? Łoboc, ej.
<laughs>
Otwierać się złomą. Będę to jakoś próbował ościć, żeby się tam dostać do tej puszki tym nożykiem. Mm. Ale śmierdzi niemożliwie, nie? Taki, no choby szambo.
No, choby z szamba je... Y, no.
Bardzo nieprzyjemny zapach. Ale no, ale prysko. No ja mnie zaczaśnie, jak przyleza do domu. <laughs> Ale, ale, ale muszę to jakoś otworzyć.
Będziemy śmierdzieli z kilometra.
Otwierać, żeby się aż złomał. To jest niemożliwe.
Nie no, nie ma tak źle.
Powiem wam, nie chce mi się wymiotywać.
Mnie też nie.
Tak, patrzyłem na te inne filmy, nie Adi?
Mnie też nie. W ogóle.
Jest to naprawdę smród z tego, ale żeby...
No ale może w smaku będą dobre.
Obejrzymy, przyrychtowałem sam chleba, bo widziałem, jedli to ze chlebem.
I cebulka.
Trochę cebulę mamy. Zaraz będziemy to degustować, nie?
Widzicie, otwierać się łozleciał. Mm. I co? I otwieramy je, nie? O, teraz cuja.
Pokaż.
O. Tak oby łopuna polono.
Albo choby zepsute kiszone ogórki.
Czekajcie, tak wam to pokaza, o. Potem wam to bardziej pokaza, ściągna kamera.
To ja może nałożę na ten chlebek, co? Nie ma zaś tak źle.
Nie ma, to ino takie mi się wydało. Budowane są te filmy. Adi, poczęstuj się tu rybką.
Dziękuję.
Jo, ty se jedna sztuka nałoża. Se sam siednemy, folia my se dali, bo bo trochę dyzleje. Tak, i co, tu go łozerwiemy. Obejrzymy, jak on w środku w ogóle wygląda. A, ale śmierdzi naprawdę. O! Co?
No.
Teraz se wyciągnę te łości z niego. Wiadomo.
Ja urywam łogun.
<laughs> Łopanuję ten filet. <laughs> O.
Cebulki se położę na chlebek.
Cyk. O. Naprawdę smród niemożliwy. Nie jest źle, ale
Jest do przeżycia.
ale daje zdrowo. Tak. Mhm.
A skóra ty zjesz?
No. Ja pokazałem. Tak wygląda ten śledź na kanapce. Tak, trochę go.
Ja już palce oblizam.
No i co? I teraz cebulę se trochę nałoża.
Może być.
Nie jest najgorsze, powiem wam.
No. To smacznego, Arek.
To smacznego, Adinie. Niech nam idzie na zdrowie.
Jemy.
Obejrzymy, jak smakuje.
Na zdrowie.
Z cebulą jest dobre.
Z cebulą ja, nie? Czuć takie
Czuć zepsucie.
zepsute.
<laughs> Skisiałe.
Skisone. Ja. Takie dość skisiałe, ale ale jest okej, nie?
Ale jak sobie pomyślisz, że to jest ryba
No.
i ona ma tak smakować, to nawet ci smakuje.
To to zajados, nie? Nie jest złe. Powiem wam, wczoraj miałem Geburstag, odprawiałem. Jakby tak fest śmierdziała, to by mi się nawet może i dźwigło. Ale do się zjeść, no. Jest to słono jakoś ryba tako. Czuć. Ale ja, śledź.
Śledź, nie?
Ale ale żeby aż tak słono była, to nie. Do się przekąsić. Na tako pogoda smakuje. <laughs>
No, jeszcze piwo do tego. Jest bomba.
No. Browarka mamy. Pomyślałem, jak sobie spróbuję, jak obejrzałem pora wideów z tego, jak ludzie żygają. Ale powiem wam, nie jest najgorzej, nie? No.
No ja muszę powiedzieć, że mi nawet smakuje.
No.
Jak ja już palce oblizuję, to musi smakować.
Jest okej, nie? No.
Polecamy.
Jak to ma ochota, może skosztować. Zaraz wam przybliża dołza. Jak wygląda. Ta woda wygląda masakra, nie? Tako, kurwa, oby z kałuży albo. No ale po rybce my zjedli. <laughs> Po śledziku, sorry. <laughs>
Piwkiem popieli.
Tak. Piwko łykniemy.
Jest git.
Jest git. Żaden się nie zżigał. Myślę, że to ino było robione tam wszystko pod filmy. Ale może chyba, że ludzie, że ludzie tacy są na zapach takiego smrodu, albo co, że zaraz im się dźwigo.
Mnie smakowało. No.
Mnie nic nie było. Ryba w miarę okej. Tu wam teraz podbliżymy. O, poleku Hanys.
Mnie też smakowało, muszę powiedzieć.
O, sobie oboczcie. Tak wygląda ta ryba.
Sam co mi zostało na talerzu to te łości i ten filet zjedzony. O.
Tak.
Tak wygląda, jeszcze ta pucha wam pokaza. No.
Kamerę.
Także myślę, nie było najgorsze. Co? My się zwijamy, bo pogoda tako trochę barowo.
No, dokładnie.
<laughs> Idziemy kończyć pucha śledzi, może w to z naszych znajomych skosztuje jeszcze dzisiaj. Obejrzymy, co się skuszą. Was pozdrowię, zapraszam na nowe filmiki. Dzięki Adi, żeś był na filmiku, dzięki, żeś spróbował ze mną śledzi piąta lanie.
Pozdrawiam serdecznie.
No, pozdrowiamy i trzymajcie się. Widzimy się w następnych filmikach. Do zaś. Cześć.
Na razie.